Cześć, cześć, witajcie. Witajcie w kolejnym odcinku wszechstronnej serii o Minecraft. Słuchajcie, dzisiaj stoczymy pewien pojedynek. Dzisiaj przywołamy pewną osobę. Osobę albo coś o niku Entity303. Dokładnie tak. Zapewne pamiętacie odcinek z Minecraft Discovery, kiedy to opowiadałem wam o tej postaci. Jeśli ktoś tego nie widział, zapraszam was do tego materiału, aby lepiej zapoznać się, co to w ogóle jest. Zobaczcie, jak widzimy, mamy specjalną arenę i na tej arenie możemy przywołać właśnie Entity303. No dobra, okej, w takim razie, słuchajcie, lecimy, lecimy. Najpierw musimy zbudować pewną strukturę, która pozwoli nam na przywołanie właśnie Entity303 i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, okej? Dobra, musimy zbudować dokładnie coś takiego. I słuchajcie, na środek musimy położyć armor stand. I zanim to zrobię, zostawcie łapkę pod tym filmem, ok? Bo to, co za chwilę zobaczycie, to będzie coś niesamowitego. Co tam się stało? Okej, to wygląda źle, wiecie? Dobra, w takim razie niech się dzieje co chce. Lecimy. Okej. Wow, wiecie co, ja wolę stąd uciec. Patrzcie. Jest, mamy go. Mamy Entity303. Wow. Co jest grane? Ja jego, świetnie to wygląda. O nie, o nie, co to jest? Coś mnie bije. Wow, okej. Dobra. Zabijamy to. Co tu się dzieje? Okej, tutaj jest fajne miejsce. Ile tego jest? Cholera, ma tutaj swoich... pomagierów, że tak powiem. Trzeba ich wszystkich zabić. Ale czekajcie. Co to jest? Co to jest? Czekajcie, mam łuk, spróbuję to zestrzelić. Okej. Kurde, przeszkadzają mi tutaj te małe łosie. Czekajcie, ja mam TNT, zaraz się z nimi rozprawię. Zaraz się z nimi rozprawię. No chodźcie tu. Dawajcie. Już, wybuchaj. O kurde, dobra, jeszcze jedno. No chodźcie, dawajcie. O tak, jak ja lubię TNT. Dobra, jeszcze raz. O, tylko szkoda, że tak daleko. Czekajcie, ja muszę się skupić na tym Entity303. Muszę zabić, czekajcie. To on? Czy to na pewno on? Tak, to on. Wiecie co, żebym ja tutaj nigdzie nie wpadł, bo to wygląda groźnie. Okej.
Dobra. To będzie trudne, wiecie co? Weźmy sobie na jakąś wieżyczkę, bo my tu nieźle obrywamy. I to nie wygląda za dobrze. O nie, tu są dziury do bedrocka aż. Czekajcie, jeszcze trzy. Dobra. Come on, come on, come on, Roxu. I ostatni. Trafiłem? Jest, trafiłem go. Co się dzieje? Gdzie jestem? Wow! This is my final form, to moja ostateczna forma. Wow! Patrzcie, co jest grane. Co tu się dzieje w ogóle? O nie, to się zapada. To wygląda źle, to wygląda bardzo źle. To jest jakiś spliff. O, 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 o. Zobaczcie, jak to wygląda epicko. Ja cię kręcę, nie mogę w niego strzelać? Strzały się od niego odbijają, patrzcie. O, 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 okej. Dobra, chyba musimy zniszczyć znowu te slimy, wiecie? Ale ja tu muszę zjeść jakieś jabłuszko. Nie, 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 nie mogę zabijać tych silverfishy, bo ja tu zaraz spadnę pod ziemię. Czekajcie, ja muszę ubić te slimy. O, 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 o. <laughs> Nie no, świetnie to wygląda. Dobra, słuchajcie, jak zapewne już skojarzyliście, to wszystko to jest komenda i tak, komenda pozwalająca nam na zespawnowanie Entity 303. I powiem wam, że to wygląda naprawdę fajnie. Zaraz zobaczcie, co będzie pod koniec, bo to będzie coś konkretnego. O kurde, no co mnie tu leje? Spadaj. Spadaj, mały. To są jakieś minionki jego, czy co? Wypadł. Idziemy na wieżyczkę kolejną. Co tu jeszcze jest? Są tu jeszcze jakieś slimy? Magma Cube tak naprawdę są i to jest ich dużo. No nie, z nieba cały czas spadają jakieś... Shit. Dalej, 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 Roxu. Skończ to. Come on, come on, bo zaraz mi zbroja padnie. O nie, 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 nie. O shit, nie. To wygląda źle, to wygląda bardzo źle, wam powiem. Wiecie co? Udało mi się, udało się zniszczyć. Nagle teleportowałem się obok niego. Zobaczcie, on tutaj jest. Tylko że nie mogę się ruszać, nie wiem, co się dzieje. Come on, come on, czemu nie mogę wyjść? Jest, mogę. Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? Come on, come on, Roxu. Jest, udało się. <laughs> Dobra, słuchajcie, zabiłem Entity 303, wygrałem życie, ponieważ go pokonałem. Dobrze, tak jak wcześniej wspomniałem, zapewne już skojarzyliście, że to wszystko jest zwykłą komendą, która spawnuje nam właśnie taką postać. I zobaczcie, po zabiciu Entity 303 dostaliśmy kilka itemów. Dead 33.
Boże, źle to przeczytałem, 303 oraz Anti 303. Dokładnie tak. I co my tutaj możemy z tym zrobić? Kiedy mamy Anti 303 i mamy je w ekwipunku, jesteśmy bezpieczni od Entity 303. Czyli Entity 303 nie będzie już nas nawiedzać w postaci na przykład wyskakujących silverfishów z kamienia i innych kilku rzeczy, o których wam zaraz powiem przy okazji, jak będziemy instalować tą komendę. I oczywiście mamy jeszcze Dead Entity 303 i to jest, zobaczcie, taka statuetka, która może sobie wisieć gdzieś w naszym domku i może ładnie świecić, że to właśnie my pokonaliśmy Entity 303. Te skrzydło ma fajne, nie? Kurde, niesamowite. I on tak machał tymi skrzydłami. Epicko. Dobra, w takim razie teraz pokażę wam, jak zainstalować tą komendę i jak ona tak naprawdę działa. Okej, w takim razie lecimy na płaski świat, bo tutaj jest trochę za mało miejsca i chyba troszkę za dużo creeperów, co? No zdecydowanie, zdecydowanie za dużo. I pająków też. Dobra, lecimy do poradnika.
Is this just a dream?
No dobrze, w takim razie teraz zaprezentuję wam, jak tą komendę zainstalować. Działa ona na Minecrafcie od 1.8.1 do 1.8.9 i jest autorstwa IJAMinecraft. Dokładnie tak. Na początku oczywiście musicie sobie zespawnować command blocka, czyli o matko game mode give małpa player command block. Dokładnie tak. Następnie wklejacie do tego command blocka komendę, którą macie w opisie. W opisie macie link do komendy i na tej stronie z tego linka jest komenda, więc Ctrl F, Ctrl V raczej <laughs> i klikacie Done. Ok, na później zasilamy tego command blocka przyciskiem jednorazowo i on sobie już tutaj nam działa. Dobra. I od razu jest chyba aktywny, tak? Tak, teraz nic tu nie róbcie, jeśli chcecie, żeby był aktywny, jest od razu aktywny. I teraz na naszym świecie pojawiają się dziwne rzeczy. Jednak te rzeczy trafiają się nam bardzo rzadko. Nie wiem, czy na płaskim świecie, jednak możemy znaleźć na przykład, że tak powiem, kubkę stone bricków i z tych stone bricków nagle zaczynają nam wypadać silverfishe. Możemy znaleźć również tabliczki z innymi napisami, z jakimiś takimi dziwnymi, nie wiem, hieroglifami, to naprawdę wygląda dziwnie i może przestraszyć jakiegoś gracza. Również nasze domy mogą się podpalić oraz lasy, więc uwaga, ponieważ ta maszynka może nam tutaj rzeczywiście sprawić kilka problemów. Dobrze, w takim razie, kiedy postawiliśmy sobie tą maszynkę gdzieś na naszym świecie, możemy sobie teraz zespawnować Entity 303 w bardzo prosty sposób. Potrzebujecie do tego półpłytkę kwarcu, może odejdziemy trochę dalej. Ja tu szukałem tak naprawdę tych tabliczek i tych innych rzeczy, jednak one się nie spawnują chyba na płaskim świecie, więc pamiętajcie, możecie na własnym świecie to przetestować i zobaczyć, jak to będzie wam tutaj po prostu działać. Dobra, w takim razie bierzemy sobie, najpierw możemy sobie wziąć obsydian, ponieważ łatwiejsze będzie to do zbudowania i budujecie z obsydianu dokładnie coś takiego.
Następnie robicie obramówkę z półpłytek kwarcu. Ok. I na środku dajecie armor stand. Pię. I zaczyna wam się zabawa. Tak, teraz mam chyba wyłączone particle, czekajcie. Aha, teraz będą włączone. Więc <laughs> no zobaczcie sami, co się zresztą zaraz stanie. Widzieliście to, tak czy inaczej, przed chwilą. O, i to jest nasz Entity 303. Tak, dokładnie. Jak widzicie, na początku niszczy on teren. I to nie wiem, czy nie niszczy tego terenu do bedrocka. Więc uwaga, bo bardzo łatwo i szybko można wpaść. Nie, nie niszczy do bedrocka, ale mi zniszczył, ponieważ miałem taką arenę, że od razu był bedrock pod mapą i to był pewien problem. Spawnują się silverfishe, później musimy, tak jak wcześniej widzieliście, zabić tutaj te slimy. Ciach, ciach, ciach. Okej, teleportujemy się na taką platformę i rosną mu skrzydła, co wygląda naprawdę niesamowicie. I zaraz zacznie machać tymi skrzydłami. Jak smok. Kurde, no genialne, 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 genialne. Bardzo fajna rzecz i naprawdę wielkie propsy dla autora za takie coś. Zresztą w opisie oczywiście macie autora, link do jego filmu, wszystko możecie sobie przejrzeć. Ach, ty Entity 303. Szczerze mówiąc, już dawno chciałem nagrać ten materiał, ponieważ przedstawiłem wam całą historię Entity 303 i w końcu jest. Okej, porobiłem sobie troszkę screenów, może będzie na miniaturkę, ponieważ no całkiem fajnie to wyglądało. No i cóż, i to byłoby wszystko. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. A tak, i to koniec. Możecie sobie sami zainstalować właśnie tego Entity 303 i zmierzyć się z nim. Szczerze mówiąc, pojedynek nie jest aż taki trudny, ponieważ tak naprawdę ten Entity 303 jest dość słaby. I muszę się wam do czegoś przyznać, zginąłem podczas walki z nim, wpadłem do otchłani, tak, pod bedrocka, więc no niestety to był minus, nie, nic się nie dało już zrobić. <laughs> Dobrze, w takim razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!